Witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. Dzisiaj mam dla was coś specjalnego, bo dzisiaj nie tyle co komentujemy gierki widza, no bo wpada <laughs> okazjonalnie na ten kanał, to jeszcze mojego kolegi, osoby, z którą grałem nieraz i osoby, która szarpie się z tą topką non-stop, mianowicie Spławik. Spławika wielu zna na Twitchu, na dole macie link w opisie, jeżeli chcecie wpaść do niego na streama. Spławik już liznął top 250 w rankedach na Warzone, gra w wielu turniejach. Aktualnie siedzi w Opalu i teraz w tej gierce Spławik jest w Opalu, Stevo też w Opalu, który już osiągnął 100 250 i Jama w tym filmie akurat, który komentujemy, jest w top 250, więc mamy tutaj przykład, jak mniej więcej gra team, który właśnie się mniej więcej otacza lub mniej więcej kręci w tym regionie top 250 na wysokim poziomie. Teraz musimy zrozumieć jedną rzecz. Kiedy jesteś na takim wysokim poziomie, wysoki opal, top 250, to nie jest gra tylko pod wina. Musisz od samej pierwszej <laughs> minuty gry musisz grać pod fragi, ponieważ nie będziesz w stanie wyjść nawet na zero, nawet jeżeli wygrasz mecz. Więc tutaj musi pójść spora ilość killi, spora ilość asyst, więc tutaj tak zwane tapy, czyli w momencie, kiedy przeciwnik powali, znaczy przeciwnik, nasz kolega powali kogoś, my musimy go po prostu tam tapnąć raz po to, żeby dostać tyle samo punktów, co za killa, więc to wszystko bierzemy pod uwagę i zobaczycie, jak współpracują gracze na bardzo wysokim poziomie. Ale zanim zaczniemy, słuchajcie, ja wiem, że wielu z was szuka gier w najlepszych cenach, dlatego GG Deals ma dla was coś specjalnego. GG Deals to strona, na której znajdziecie wasze ulubione tytuły w najlepszych cenach, a nawet jeżeli nie macie pomysłu na grę i zastanawiacie się, co ciekawego można teraz pograć, możecie sprawdzić najnowsze dealsy, najnowsze ceny, darmowe gry, popularne gry, a jeżeli chcecie się naprawdę pobawić, to wchodzicie w sekcję Deals i zobaczcie, co tutaj mamy. Darmową grę, rabat 100% lub Historical Low. Skoro o tym mówimy, klikamy tutaj w Historical Low i mamy najniższe możliwe ceny, jakie ten tytuł miała w historii, czyli teraz po prostu najbardziej opłaca się zakupić ten tytuł. Ale jeżeli preferujecie jakieś, nie wiem, może bardziej znane tytuły, wchodzicie w Popular Games i szukacie najlepszej ceny lub strony, która oferuje najlepszą cenę do danego tytułu, czy też Call of Duty, Modern Warfare 2, Cyberpunk, Hogwarts Legacy, Diablo. Akurat raczej to się nie zmienia, Battle.net oferuje akurat najlepszą cenę, jeżeli chodzi o Call of Duty Modern Warfare 2, ale macie też oczywiście inne tytuły, które mogą Was interesować. No oprócz tego, wiadomo, Deals oferuje tutaj najciekawsze i najlepsze ceny, więc zapraszam serdecznie na gg.deals, tam znajdziecie wasze ulubione tytuły w najniższych cenach. No dobra, moi drodzy, lecimy z komentowaniem gry Spławika. Tym razem zgłaśniam dźwięk, tak żebyście słyszeli komsy. Oni rozmawiają po angielsku, więc staram
Inside or this building?
Yeah, like
się Postaram się to tłumaczyć na żywo.
Like, I have no audio and I don't have the confidence to push an entire building, you know?
Też z góry przepraszam, jeżeli będę krzyczał za głośno, bo ja mam teraz głośno bardzo grę w uszach po to, żebyście wy słyszeli komsy, więc
I don't know where they are. I want
No, it's not.
jakby zazwyczaj tą pierwszą strategią jest nie marnowanie czasu, tylko od razu lecenie na twierdzę. Teraz ja wiem, że wielu graczy nie robi twierdzy z samego początku, z tego względu, że nie chcą ryzykować. W momencie, kiedy masz dwóch naprawdę mocnych teammateów i ty sam potrafisz dobrze strzelać, raczej czujecie się dosyć pewnie i komfortowo, że wygracie walkę o twierdzę. Tutaj w tym przypadku akurat mieli darmową twierdzę, nikt tutaj nie przyszedł, więc za darmo są w stanie szybko ogarnąć sobie brońki. Więc mamy Cronen Squall i Vel, czyli tak zwane MP7. Cronen Squall już dostał nerfa, więc tutaj mamy jakby gierkę przed update'em. Aktualnie bardzo mało osób gra Cronena. Słyszałem, że Cronen na one-tapa jest w miarę ok, ale i tak już większość osób zaczyna eksperymentować z innymi broniami, mianowicie RPK, mianowicie Kastov 762, 762, niektórzy grają też rapy, więc na razie jest to eksperymentowanie z broniami, co finalnie będzie w takiej mecie, okaże się za parę dni.
They're ruining the
Natomiast na blisko Vel, Lachman Sup i 145 i może Bas P.
Sorry.
Więc zobaczymy, co teraz będą robić.
I'm gonna jump at them.
Ja nie wiem, co się będzie działo. Ja mówię, ja oglądam gierki na żywo.
I think they did the fucking black side.
Where is Black?
Jak komentuję gierki, ja nie sprawdzam, co się dzieje. Więc zobaczymy, co będą tutaj kombinować.
They did really or Sawa.
Wydaje mi się, że próbowali lecieć na Blackside. Zazwyczaj tak robią. Twierdza, klucz, Blackside. Niestety Blackside już robili, więc po prostu szukają pierwszych osób.
Lodi. Oh, they're landing here. No, fucking solo first. <laughs>
To jest tak naprawdę, jak grasz na takim wysokim poziomie, to jest troszeczkę jak granie pod fragi na puba.
You are my guy.
O kurka wodna. O kurka wodna się na biedny udzieli. Spławik ma swoje tapy. Spławik ma swoje tapy, Spławik ma swoją asystę. Widzicie, dostał 5 punktów za asystę. Tyle samo punktów, co dostał Jama albo Stevo za fraga, więc każdy z nich dostał po 5 punktów, a nie jeden dostał 5 punktów, drugi dostał 2 punkty.
I yeah.
Więc to jest bardzo, bardzo istotne po prostu tapowanie, jeżeli chcemy dostać dużo punktów za mecz.
Black sauce.
Pop up, pop up, pop up.
O, zarąbiście, Spławik sobie schował smoka do plecaka, żeby mieć 3 smoki, a nie 2. Tu sporo osób na UAV.
Bottom on you.
Super.
The
Dziwnie, że nie dostał w ogóle asysty za tamtego kolesia. Dobry knock.
Can I go?
Widzicie, co zrobił Spławik? Tutaj nie marnował czasu, znokował tamtego i od razu strzelał do tego z lewej strony.
Oh fuck.
Are they on the roof?
Yeah, I go with knife.
I don't know.
Oj, tarapaty, nóż.
No. No.
Nóż, drugi nóż.
Tap, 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 tap.
Ajaj.
One, last one, last one, last one.
Fuck.
To the left, to the left, to the left. You can tap on me. Oh, okay.
Okej, super. Co się tutaj stało? Dlaczego spławik tak szybko popsuł?
I almost sniped them.
Popsuł. Dlaczego spławik tak szybko wygrał z nimi walkę? I dlaczego puścił smoke'a? Wam tłumaczę, wtedy była taka strategia na takie coś. Kiedy wbiegali, bo puszczę, żeby się tam działo dalej.
Banana.
Wtedy przed update'em był popsuty nóż,
And blind.
Yeah.
który zabijał na jeden strzał.
You can smoke me if you can.
Dlatego spławik puścił smoke'a, żeby nie było go tak dobrze widać i po prostu wbiegał w tym
Get him, get him, get him.
I go rest, I go rest.
smoku i bam, bam, bam.
Oh, fuck's sake.
Niestety tutaj się rozdzielili i mieli tapaty, spławik ma na plecach typa.
Give me, give me, give me, give me. Running.
Co robi spławik? Zmiana pozycji, kewy, sprawdza i strzela. Zmiana pozycji znowu, kewy.
You get. Never mind, I get. Down, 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 down. Yo, Blow, why the fuck do you play Warzone for free?
O!
Oh my god.
Niestety 1v3 wygrać na spoconych graczy na opalach to jest prawie niemożliwe, nie? No niestety nie udało się, ale to nic, to nic.
Teraz level 3.
Damn it.
I don't know. No idea.
Nerf.
To, że oni są w top 250 w opalach, to nie znaczy, że nie przegrywają walki, nie giną. Ważna jest gułag i później regain, tak?
Sozialhilfe, halt die Schnauze.
Ale wtedy też się tak grało, kiedy był popsuty ten nóż, to też się wchodziło w ciasne miejsca, się rzucało smoki, czekało, aż ktoś do ciebie przyjdzie, nóż, nóż, nóż.
Sozialhilfe, dass die so Brot hat.
Niestety to była taka popsuta mechanika i trzeba było to robić, bo inaczej się po prostu przegrywało te walki. Na szczęście to już jest naprawione i tego nie ma. Ale to jest inny błąd na rankedach, więc jest jak jest.
Yeah, but back on Fortress, Albagra, do you want to play them?
Teraz spławik dał info, że ludzie wracają na Albagra i po prostu agresywnie lecą na Albagra. Wiele osób by nawet odpuściłoby tą walkę.
Was hier AFK.
Po prostu by leciało, nie wiem, jakiś regain, zbieranie pieniędzy na dropa, oni nie. Widzą typów na Albagra, mają bronię, bum, lecimy. Jak na pubach. Muszą to robić, bo bez fragów, bez punktów, no niestety nie zyskają żadnych sensownych punktów w ogóle na rankedach.
Need a marker guy here?
No.
You know what I did to him at the gulag?
spławik gra na myszce, jakbyście nie zauważyli.
Oh my god, there's a guy on the buy. Weak, weak, weak.
Uuuu.
Bottom. I told him.
No way.
No niestety, nie zauważył go Steve'o i ten szybki buy od razu.
So basically to the guy in the gulag, I stunned him and I assassinated him. And he was talking to me in German. <laughs>
Oj, oj, oj. Dobry life mark.
Go Asha.
Widzieliście to? Widzieliście to zrobił spławik? Jakby to jest już takie jakby automatyczne.
Tifo, Tifo, Tifo.
I'm dead.
Pierwsza rzecz, którą zrobił, to jest life mark.
Know you.
Really?
Tak? Info. Jest u góry, jest u góry, life mark, life mark.
Yeah, he was scared of you.
Did you get the full go?
Blah.
<laughs>
Oj,
Yeah, it's Stevo. Oh. Fuck.
Yo, on the fucking loading.
It's Stevo, yeah.
O, broń za darmo, perki za darmo. O tyle łatwo jest teraz w tej grze zrobić regain,
Might be dead here.
Pushing you?
że jeżeli zabijemy kogoś z loadoutem i zazwyczaj ta osoba biegnie z meta broniami, czyli Lachmann Sub przykładowo, Cronen Squall wtedy i tak dalej, to dają ci perki, dają ci bronię i jesteś ustawiony, nie
I don't know. Yeah. I think he broke his legs. Top dead. You have to kill him. You have to kill him. Whatever.
I Ah, fuck.
musisz brać loadoutu. I teraz tutaj jedna rzecz. Oni widzicie, że oni biegają jakby osobą, tutaj jest
Why they scared of me? I'm playing double.
jakby z punktu widzenia jakiegoś gracza, bo czemu oni nie biegają razem? Czemu oni się wywalają non-stop? Czemu nie biegają jakby teamowo i tak dalej, i tak dalej. No oni mogą. No mogą, po prostu dadzą sobie radę. Wiadomo, że czasami to nie wyjdzie, ale jest jakby, są świadomi, ten ma tutaj 4 koła, ten ma 4 koła, ten jest na sklepie, ten go szybko kupuje. Widzicie, że on został kupiony jakby praktycznie momentalnie, rzucił na loadout i grają dalej.
Stay there, stay there.
I tak często wygląda właśnie ich gra. Jak zauważyłem, kiedy oglądam powiedzmy innych streamerów z topki, to po prostu jeżeli ktoś wybiega solo, to zazwyczaj ktoś go jak ginie, to on jest kupiony praktycznie w przeciągu
Outside. Yeah, me.
Yeah.
5 sekund. W przeciągu 5 sekund. Więc, o kurde. Więc no, zobaczycie wiele razy, że nie wiem, jakiś gracze z topki po prostu grają osobno, giną, no bo momentami, nie wiem, wyciągną jednego, wyciągną drugiego, ale giną ogólnie, no i zaraz są kupieni w przeciągu naprawdę paru sekund, bo ktoś ma rację, ktoś jest na sklepie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie?
They're gonna be
Let's go.
Więc tak, Spławik już ma 8 killi i nadal jest minus 100. To jest niesamowite.
full team on me.
8 killi i nadal minus 100.
Where?
I mean,
You're building?
Druga
Below
bottom, below you, level.
zonka.
me, below me. Two teams are fighting.
Where?
I'm just waiting here, I'm just waiting here.
Poszło info, że tu jest team.
Climbing up the ladder, climbing up.
I jeszcze jeden z prawej strony wylatuje.
Dead, dead, dead.
Nie, Spławik go nie zauważył.
Nice and setting.
Poszedł smoke. I to jest to, o czym mówię. To jest to, wiele razy wam tłumaczyłem i też mnie to denerwuje też wśród moich teammateów, można powiedzieć.
There's a flare on the body, by the way.
O Jezu. Że bez w ogóle pytania, bez niczego, smoke, smoke, smoke. W sensie, że teammate jest powalony, leci smoke. Proste.
Yeah.
Nice, nice, nice. Spławik poszedł na pierwszy ogień. Wszyscy złapali Spławika, wtedy jego teammate'i mogli wejść po prostu na nich i ten, więc tak naprawdę Spławik był mięsem armatnim, ale że trafił jednego albo dwóch, to dostał też asysty za nim, więc spoko.
Flank, guy flank. Top right.
I don't see him.
Yeah.
Spoko, spoko.
Check the balloon again.
Can buy UAV maybe?
Yeah.
Buy UAV too.
Mają siano na 2 UAV? Kupę 2?
Make sure we have a flare, by the way, please.
A nie, nie, flarę.
I have one as well.
Flarę, Spławik ma flarę.
Cash.
O. Nice, nice, nice. Cash money.
My UE now. A car got up.
But give money, Stevo.
Oh my god.
Chyba nie słyszał? Słyszał, dobra, nice.
By later.
Cofniesz się na... A nie, nie cofnie się. Ma u góry sklep. Po co się cofać, skoro może fragi idą.
Almost, almost.
O, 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 shit.
Knocked one.
Nice.
I got the full kill. Got another one.
Oj, noże idą, noże idą. Zero leży.
Jump, knock.
Super.
Outside, it's them.
Are they all down low or the fuck?
Jest nad nim? A nie, to jest Steve, to jest ten kolega nad nim.
Bro, the way I just killed them, they actually just look like bots. Like, I don't know
<laughs>
I
what they were doing.
Oh, I go by UV.
have a UAV.
I go by Yui!
Oh, never mind, I don't. The fuck?
We popped.
Czyli UAV, drone i lecą dalej po fragi.
Keep in front of me.
I to na tym poziomie to jest jedyna słuszna
Rest.
They buy
taktyka, którą musicie robić. Jeżeli, nie wiem, jeżeli chcecie kiedykolwiek mieć opal, to
Me too. I'm coming to.
Come in.
jak już macie Crimsona, Crimson 2, to, czyli szkarłat, szkarlatynę, jak to mówię, jak to lubię mówić, to musicie grać mimo wszystko bardzo, bardzo agresywnie.
Riding on top of the building.
Musicie grać po prostu pod fragi, bez tego nie jesteście w stanie się wybić. Chyba że chcecie grać, nie wiem, bardzo, bardzo długo i co mecz robić zamiast 250 czy tam SR, to robić powiedzmy 60, nie?
Okay. You gonna tap on that? Just get Go back to build.
Oh, I'm flying.
Spławik go zobaczył, agresywnie poszedł, no. Super. No.
You want that? Do you see him?
Nie, nie dolecą, nie dolecą.
No, no, it's just...
It's no, it's tomorrow on me.
You have a UAV, Gemma, or no?
I
No.
have you, but you have to come to me.
Yeah. They just rest to you and play for these, Gemma? 2v2.
Dobra, teraz Spławik jest solo na Polaczkowie.
Yeah.
Guys rotating here. Marker underneath us.
Zobaczymy, czy coś ugra. Oni mają na niego, oni mają rację, mają na niego, więc jest za spokojem. Jeżeli Spławik przegra tą walkę, co się oczywiście może zdarzyć, to mają na niego, mogą
Running you away.
Follow me.
wykupić. Jestem ciekawy, jak do tego podejdzie. Okay.
Okay, let's go back.
Yeah.
Są tarapaty, są tarapaty. Jeden na niego patrzy, drugi do lewej.
Guys on me.
You can pop it in a sec when we're there.
I popped. It's just finished.
You popped already?
Yeah. You have three guys on me.
All good.
Czy Spławik ma muzykę włączoną?
What at?
I can shop.
Gdzie? Czemu Spławik ma muzykę włączoną? Bardzo cicho ją słychać, ale nie wiem po co. Just saying.
Where are they now?
Tak mi się wydaje, jakby miał muzykę
Just loading
Ah, yeah, there
włączoną.
as well after we kill these.
can people in the building.
I have claymore, be careful.
Info poszło.
In the window I see claymore.
Steve wchodzi na pełnej. Pełnym jajem, Spławik jednego osłabił. Nice.
Two.
Dwóch leży.
Resing.
He's fucking killing me.
Spławik wchodzi. O i to jest.
One shot in stairs.
Ja bym też przegrał pewnie tego. To jest kwestia, ja tak ledwo go było widać kompletnie.
One more, one more.
I
W tym oświetleniu, ten dym.
Czego nie zabiłem, to hit. Siema kama.
fucking studio kills him so good.
To jest masakra.
Alright, bro.
Bo taka masakra, jeżeli chodzi o widoczność, to bez aim assista w takiej sytuacji to jest paranoja, naprawdę.
I finally hit.
But a UAV.
I to jest jakby... To jest nieregularne, bo czasami w tym budynku widać bardzo dobrze, a czasami, nie zmieniając żadnych ustawień, światło, ta poświata plus ten jakby ten dym, nie dym, kurz, nie wiadomo co, tak bardzo niszczą widoczność, że jest ciężko cokolwiek w ogóle trafić.
Yeah.
Ja często się łapię, na przykład w tym budynku naprzeciwko, między właśnie cmentarzem a spławikiem, też ten budynek często się jakby jakoś buguje, nie wiadomo, co się dzieje.
Climb the ladder.
Dobra, 10 killi. Smoke i nóż. Wychodzi z lewej, cyk, tapy, okej, nie żyje. Jeden wychodzi tutaj na UAV, widział od razu spławik. Na duchu jest, ale spławik ma perspektywę, dlatego go widzi.
More?
Dobra, raca. Uuu, tapy, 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 knock, super. I spławik nawet odpuścił, nawet go nie strzelał do końca, żeby ten po prostu zrobił asystę i
There's three guys to the left on car.
Oh.
kit z tym, kit z fragami, ważne, żeby asysty były.
Team on car.
To jest też istotne na rankedach.
Can you play them?
Masz asysty, super.
Okay.
Wiadomo, że fragi w końcowej tabeli łechtają ego,
Car, close to us.
I have a UAV, by the way.
Gas station, gas station.
ale w ogólnym rozrachunku asysty są tak samo istotne jak fragi, więc nie ma to tak naprawdę większego znaczenia.
People in front of us. Guys.
Yeah, I know. That's what I was running at.
Yeah. Also on the left. Am I here? Right where I'm looking at.
Yeah.
Oh.
Spławik nadal ma najwięcej damage'a z nich wszystkich. I dobrą ilość asyst, więc naprawdę dobre punkty.
One as well.
Się może wam wydawać, że oni ciągle go rezują, ale wiesz.
Done.
Dobry moździerz do tyłu, dobry moździerz do tyłu, żeby ich zająć, żeby musieli zeskoczyć.
Wow, they're actually so He rests.
Super. Daj, bij, bij, bij. Śmiało. Śmiało. A, czeka okna na wypadek, gdyby ktoś uciekł.
I have no bullets, no bullets.
Dobry tapę. Nie, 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 wychodzi. Nice, zajebiście.
Nice.
Yeah, so bad, fucking hell.
Dobry smoke od razu.
Bro.
Bez żadnego gadania, bez żadnego proszenia.
They're actually bad, bro.
Spławik ma 4 smoki w plecaku, sprawdził, ile ma, 4 mu starczą, plus ammo do szturma.
By the way, two guys landed in this building.
Super.
Yeah, they're on the top.
They're just running around like bullshit.
Info poszło, że puścił wcześniej moździerz na ten budynek, że tam mogli być.
A, niedługo będzie.
People behind me. Close ready.
Tam w środku.
Inside, inside my building.
O kurwa.
I got sniped from prison. I got sniped from prison.
I got sniped from prison.
Yeah, watch out.
<laughs> Połamał nogi. Ej, minąłeś się z nim! Nóż! Ja pierdzielę. I got sniped from prison to znaczy, że połamałem nogi.
Yo, I got sniped all the way from prison.
<laughs> I saw Java. I saw.
A wiecie, gdzie jest prison? A wiecie, gdzie jest prison? W Verdańsku. Dostał snajpę z Verdańska z prisona.
There were people behind me on the bunker, but I
Jakbyście byli ciekawi.
You're lucky that he was
Jakbyście byli ciekawi.
can't believe they didn't kill me.
running to me.
Może jakiś Yui na sklepie?
Gonna take that balloon and see where people are.
Yeah.
Bez Yui, okej. 11 13 fragów. Spławik ma najwięcej fragów z nich wszystkich?
Could be a dude though.
Tak mi się wydaje.
Yeah.
Claymore inside this building.
See that.
On the hill?
On the hill. Oh, yep.
Szkoda. Ale mają tutaj typów, więc na tym tego Yui nie potrzebują. Od razu high ground.
Tower maybe?
Od razu high ground.
Nah,
See that, back on
Life mark na niego. Widzicie, co zrobił spławik? Wy nie widzieliście life marka, bo oczywiście ta gra jest bez błędów, oczywiście. Piękny flick spławika.
Knock on one shot.
Uuu, ale to było.
I'm getting sniped from the left.
Ja to sobie cofnę. Ja sobie to cofnę. A, o. I uuu, dobra, no.
Tower maybe?
Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie ten flick, patrzcie ten flick.
See that, yeah, back on
I zobaczcie, powalonego miał, do którego strzał powalony. I ten. A, super.
Knock on one shot.
I'm getting sniped from the left.
Super flick.
20.
From here, yeah.
Faster me.
Okej, rzucił smoka nie na siebie, tylko przed niego. Dlaczego teraz spławik rzucił smoka przed niego? To jest coś, jakby ja spauzuję, to wyjaśnię. Też często wam mówię, nie, że w różnych sytuacjach rzucacie smoka na siebie lub na kogoś. Kiedy rzucacie smoka na siebie, coverujcie siebie. Przykładowo coverujecie miejsce, w którym wy stoicie, rezujecie obojętnie. Ale kiedy chcecie zrotować i chłop jest powiedzmy w danej lokalizacji, kiedy rzucacie smoka na niego, on nie wie, czy wy puszujecie, czy wy lecicie do lewej, bo jeżeli na przykład rzucacie smoki do prawej, do prawej, do prawej, on ma info, oni biegną do prawej, tak? Ale kiedy rzucacie smoka na niego, on nie ma żadnego info, on nie wie, gdzie wyjdziecie, czy idziecie na niego, czy idziecie do prawej, czy idziecie do lewej, więc w tym przypadku poszedł na niego smoke, ten jest oślepiony, nic nie widzi tak naprawdę i oni mogą robić, co tam uważają za słuszne w tej sytuacji.
Bro, these kids on the fucking left, man.
On the left.
No, lewo.
I'm smoking left side.
Shitters.
They're fighting now.
Yeah.
Masz smoki chyba w plecaku, Spławik.
Tower.
Nie wiem, czy ma smoki, czy nie, ale jeżeli ma, to mógłby sobie założyć.
Tower, tower, tower.
Oj, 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 overpiko.
Nie wiem, czy ma smoki.
I knocked the guy bottom right.
Faster on me.
I knocked the guy underneath you, drummer. Ran out.
I'm gonna
Knock, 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 Dama.
Dobry knock.
You can finish, Stevo. He's helping, he's helping.
Where?
Under me.
finish him.
Widzicie, co on powiedział? Co? A, dobra.
Let's buy if you're gonna buy. People in front of us, by the way, on the buy.
Yeah.
Widzicie, co on powiedział Steve'owi? Tu się
Bro, we're moving
3v2,
selfuje,
northeast.
3v2.
możesz wykończyć, możesz tapować.
Eight.
To są te punkty, co Steve'o też potrzebuje, nie?
Someone has a proximity mine
Okay.
Green.
Patrzcie, spławik 16 fragów, piąta zona,
What?
Proximity mine.
27 punktów dopiero.
Really?
Większość <laughs> tutaj graczy by miała już z 150.
Behind, behind, one more.
Czeka na nóż. Widzicie? Czeka na nóż. On się tu schował.
I'm one, yeah, I have no nades.
Top 2 seconds. The outside here, on the outside here.
Yeah, right side, knock.
Nie dokończał. Dawał teammateom dokończyć.
One more, top. Knock.
O, let's go, let's go, let's go.
I jump.
I don't have a tab on that.
He's helping probably.
I don't. Yeah, I can kill him.
Alright.
Zajebiście, zajebiście. Tapuj go, tapuj go, spławik. Aj.
Oh, fuck.
Nie tapował, nie zauważył, że to są team.
Buy stuff quickly. Buy me self, buy self for me, Steve.
Yeah, I did. Yeah.
Nie kupił. Siano mu dał.
We're on the right.
Skrzynkę samo?
No nades.
I didn't tap.
Bro, we need to kill these. We need to kill these so our back is cleared.
I tap one. I tap two. They're weak, they're weak.
A.
The bots.
Dobra.
Nice.
Teraz tak. Wyjaśnię wam, o co chodzi. Bo wiecie, <laughs> czemu co robi, co robi? Co robił? Tap 1, tap 2. Powiedział. Tap 1, tap 2, dostałem asystę z dwóch, możecie ich zabijać. Bo spławik by zabił jednego, okej, wiecie, o co chodzi. Oni byli w trójkę, więc on miał na tyle zaufania do swoich teammateów, że po prostu oni wykończą ich i tyle. Spławik został powalony, big deal po prostu, tamci go wykończyli. No był pewny po prostu, że oni sobie dają radę. Zresztą poszło info, to są boty, są słabi i tyle, więc dlatego spławik gra tap 1, tap 2, róbcie swoje, ja mam swoje SR, ja lecę dalej.
Tap, tap, Steve.
I remember.
<laughs> Steve, okay.
I remember.
Java, Java.
Okay, yeah.
Hmm?
I remember to
I
You can?
buy
can't res you. I can't.
Okay, okay.
something, by the way. It's the last buy station, by the way. Make sure you get self-revive.
I'm gonna get an airstrike.
Players.
I'm gonna get an airstrike. I have a flare already.
Can you give me money for self? We're flying.
Yeah, here, sure, here.
Thank you.
Okay, it's absolute, absolute, absolute.
No.
Muni box on me.
Jeszcze jednego Muni chyba ma w plecaku,
Box.
Yeah.
to ile dobrze widzę.
I'm popping QV now. One more. Do you want to play left?
Ta, left chyba, kurde.
Yeah, I think so, yeah. I think we gotta take over the building.
Left muszą zrobić, bo inaczej co mają zrobić ty na left? To jest lotek.
Gotta do it quick.
Tapy miał, na wypadek gdyby zginął, to spławik dostanie z tego, dostanie asystę.
I'm gonna throw heli nades in the... Actually, no, I'm gonna climb up.
Then top, I think.
No.
Wykończą sobie ten. Tak? O, jeden wszedł okno, spławik nie wiem, czy widział.
Where are they?
Spławik nie wiem, czy widział okno.
Bottom?
One is on top.
O.
Not one up top.
Pech, <laughs> pech spławika, nikogo nie znalazł.
Yeah.
Nikogo nie znalazł, niestety, trudno.
The other side. Any UAVs? Any UAVs?
O!
Yo, top, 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 top. On us. I'm dead.
Nice. Nice.
Oh my god.
That's what I'm. Any UAVs or no?
No, no, no.
Sniper in the bush.
I pop mine. I pop mine.
One more under us.
I knocked one. I knocked one.
I wallbang him.
No akurat w tej sytuacji nie ma semteksu, bo wszyscy noże grają, nie?
That guy's also up blue.
Nice, nice, leży.
One knock.
Fucking airstrike.
Sniper right side.
To jest to, nie? To jest tam myślenie, nie dobijanie, nie dobijanie, tylko tapowanie.
Bro, I'm inside. I'm inside and I died.
Niestety Jama nie żyje. Dobra, raca idzie, raca, raca.
Yeah, I just.
A, Spike ma dwie racy, nice, zajebiście.
Come here, come here, right.
Bullshit, man.
Play right.
I can't. People under me.
Nice, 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 dobry tap, dobry tap.
They flared here.
Teraz jakiś smoke może na dach?
I'm playing the zone. I'm playing the zone.
Smoke na dach? A nie, dobra, gra gaz, dobra, ma czas, ma czas.
One is one shot.
Miał czas, zajebiście, kurde. Teraz może iść. Jakieś tapy, tapy, tapy. Kurde, szkoda ammo.
I can play, I can play. I die, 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 die.
Zajebiście, zajebiście.
Die, can die.
Druga raca, druga raca.
Man.
Druga raca, druga raca.
There's a kid in the gas in the building.
No, no.
Zajebiście. Smoke na siebie może? Nie, nie potrzebuję, mam cover.
Any loot?
O kurde!
On me, close.
Zajebiście. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
I can't. Nice.
Zajebiście.
Self, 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 self.
Smoki po lewej.
Two teams.
Jeszcze jeden, dobra. Kewy, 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 zajebiście.
They're reviving.
Poszedł, zajebiście, 20 fragów.
Oh, oh.
Okay, nice, good shot.
25, 20 i 18.
63 kills.
Ło, plus 17 asyst.
Holy fuck.
Uuu, ile tam miał punktów ostatecznie? 200 ile? Ostatecznie ile się zrobiło punktów?
Self, self, self. Oh, oh.
Oh my god.
Okay, nice, good shot.
250 punktów.
How the fuck did we win?
Jasny gwint, zajebiście. Na takim lobby, na opalowym to jest to.
63 kills.
Więc gratulacje.
Holy fuck.
Teraz widzicie, jak mniej więcej wygląda gra na tym najwyższym poziomie. To też nie chodzi tylko o to, żeby <laughs> zabijać, ale też współpracować z teammate'ami, żeby oni też mieli jak najwięcej punktów. Plus oczywiście wygrywane te walki 1v1, 1v2 to jest bardzo, bardzo istotne, żeby faktycznie polegać na teammate'ach, którzy wygrywają te walki. No bez tego jest ciężko. Więc to wszystko z mojej strony. Link do Twitcha Spławika macie na dole w opisie. On często gra z takimi macarzami, więc możecie wpadać do niego i oglądać, co tam się dzieje w międzyczasie. Ja też zapraszam do siebie na live streamy na tym kanale oraz na nowe filmy na tym kanale, które się pojawiają regularnie, więc zostawcie te subskrypcje, lajki, komentarze również mile widziane. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia. Cześć, cześć!